Uważam, że to jest bardzo dobry kierunek, że e, miejsce przede wszystkim Międzynarodowe Targi Poznańskie jest idealnym miejscem, żeby propagować taką tematykę jak żagle właśnie i, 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 i sporty motorowodne. A umiejscowienie Poznania w Polsce jest naprawdę rewelacyjne, bo z każdej, z każdego miejsca, z każdego punktu w Polsce tutaj jest bardzo blisko, żeby dojechać. I wydaje mi się, że BOATEX może zrobić dużą konkurencję innym takim imprezom w Polsce. Nasz obywatel polski, jak pokaz-, pokazują statystyki, bogaci się i powinniśmy, powinniście wy, e, rozwijać się w tym kierunku, żeby pokazywać coraz większe, coraz bardziej luksusowe i zaprosić wszystkich importerów i dealerów takich właśnie produktów z Polski. Na naszym stoisku zaprezentowaliśmy dwie z czterech marek, które, z pięciu marek, które reprezentujemy. Są to dwie łodzie, e, z marki Sea Ray, e, mała, e, sto dziewiętnaście stóp, dziewiętnaście S P X model się nazywa i duża, e, dwa sześć pięć. E, dziewiętnastka jest małą sportową otwartą łodzią, Sea Ray, e, dwa sześć pięć Sundancer jest dużym, e, cruiserem, na którym można zamieszkać. Cztery osoby mogą spokojnie się przespać. I naszą najbardziej luksusową markę, jeśli chodzi o łodzie, e, z kompozytów, e, sportowe, to jest właśnie Kobalt, który tutaj stoi za nami. E, Kobalt dwa cztery trzy, e, najmniejsza kabinówka, jaką sprzedajemy, ale jest to nasz bestseller z tej, z tej, e, marki. Power Boats Poland. E, nasza firma mieści się w Nieporęcie nad Zalewem Zegrzyńskim, nieopodal Warszawy. Jesteśmy w mojej ocenie największym importerem łodzi motorowych i żaglowych w Polsce.